Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, chciałem powiedzieć o panu Morawieckim, Mateuszu Morawieckim, kolejnym lizusie Kaczyńskiego. Morawiecki całkowicie zmienił front. I wiecie Państwo, to co teraz opowiada, staje się aż niesmaczne. Naprawdę, to się staje aż niesmaczne, bo Morawiecki przecież, jak wiecie Państwo, już miał pomysł, żeby zakładać swoją partię. Już skupił wokół siebie ludzi, to znaczy skupił wokół siebie między innymi Obajtka, Terleckiego, Sasina, szereg ludzi takich, którzy już dochodzili do wniosku, że Jarosław Kaczyński no, praktycznie nie powinien być dalej prezesem PiSu. I za wszelką cenę nie chcieli, żeby Jarosław Kaczyński w dwudziestym siódmym roku decydował o listach wyborczych. Wiecie Państwo, no, są różnego rodzaju hołdy składane Kaczyńskiemu. Widzieliśmy to, widzieliśmy na przykład nagle tę zmianę u Kukiza, no, która wyglądała słabo. Kaczyńskiego to dużo nie kosztowało, bo przeszedł z Kukizem na ty, jak pamiętacie. Później Kukiz w nagrodę jeszcze dostał członkostwo w Komisji do Spraw Służb Specjalnych i Kukiz sądził, że on z Jarosławem rządzi. Tak. No, ludzie potraktowali to jednoznacznie. Pamiętacie Państwo tę słynną reasumpcję wtedy, kiedy zagłosowali nie tak, jakby Jarosławowi Kaczyńskiemu pasowało. I pani marszałek Witek od razu znalazła jakieś opinie, od razu miała opinię, opinię prawników i dokonała reasumpcji. Tak. No i oczywiście został poproszony Kukiz i jego dwóch kolegów i do tego czarnego pokoju. W tym czarnym pokoju wrócili już jak nowi, zagłosowali jak trzeba po reasumpcji, policzono głosy. To wyglądało słabo. Wiecie Państwo, złamał Gowina, później Gowin z tego wszystkiego miał problemy zdrowotne, łamał różnych ludzi. Nie mógł, na przykład, zobaczcie, do czego doprowadził Mejzę. Mejza do pustej sali składa jakąś taką laudację Kaczyńskiemu. Do pustego, pewnie nikogo nie było w Sejmie, on mówił, jaki Jarosław Kaczyński jest wspaniały, kim on jest. I to jest tam tych pochlebstw, tego, tego liza, tego lizania e, i film.
Lizusostwa, przepraszam, e, nigdy dosyć. No ale to co zrobił mm, Morawiecki. Morawiecki, który był bardzo zły na Kaczyńskiego, że pomimo tych wszystkich sygnałów, pomimo tego, że chciał e, sfinansować kampanię prezydencką, Kaczyński wybrał Nawrockiego, nie jego. E, ludzie z jego otoczenia przynieśli mu pełne dossier dotyczące Nawrockiego i wiecie Państwo, co tam było, prawda? I to są te rzeczy, które no, dziwię się, że nikt go dalej nie pyta i to, co tam opowiadał, to nam to dyrdymało, ale to, to niedługo o tym też powiem. Jeśli Państwo, Morawiecki poszedł do Mentzena. Morawiecki poszedł do Mentzena, do człowieka, którego Kaczyński chyba teraz najbardziej nienawidzi. Poszedł na tak zwane piwo z Mentzenem i co mówił? To jest kuriozalne, posłuchajcie Państwo. Dziennikarze Onet Wiadomości. Zdjęcie Morawieckiego z Mentzenem właściwie powinien pan przeprosić. W czasie spotkania Sławomira Mentzena z Mateuszem Morawieckim w ramach piwa z Mentzenem były premier zrugał lidera Konfederacji. Po tym, co pan poseł zrobił, w ogóle nie powinien pan tutaj przychodzić, ponieważ w sposób absolutnie nieakceptowalny uderzył w prezesa Jarosława Kaczyńskiego, mówił Morawiecki. Były premier i wiceprezes PiS Mateusz Morawiecki w czwartek wziął udział w wydarzeniu Piwo z Mentzenem. Bardzo dziękuję za odwagę. Wiem, że to nie jest takie proste w pana partii móc wyjść na piwo bez zgody prezesa. To Mentzen mówił. Tak. Więc bardzo szczerze, autentycznie panu dziękuję, powiedział lider Konfederacji podczas spotkania. Po tym, co pan poseł zrobił, w ogóle nie powinien pan tutaj przychodzić, ponieważ w sposób absolutnie nieakceptowalny uderzył pan w prezesa Jarosława Kaczyńskiego. I to jest coś naprawdę, powinno być niedopuszczalne. Właściwie powinien pan przeprosić, ale wiem, że zapewne pan tego nie zrobi, powiedział Mateusz Morawiecki. Morawiecki następnie stwierdził, że mówienie w PiS, PiS, P O, jedno zło jest kompletnym nieporozumieniem. To jest skrajny fałsz i totalna manipulacja po prostu, powiedział były premier. Jest fundamentalna różnica pomiędzy Jarosławem Kaczyńskim a Donaldem Tuskiem. Tak od dwa tysiące piątego roku rzeczywiście Polska jest w dużym stopniu Polską albo Kaczyńskiego, albo Tuska. Ale to są dwa różne światy, dwa kompletnie różne światy, jak dzień i noc. I teraz słuchajcie dalej, trzymajcie się mocno. Mateusz Morawiecki, Kaczyński jest sigmą polskiej polityki. Rozumiesz? Tak? W takiej sytuacji, kiedy zostałem postawiony, chcę od razu zacząć, ponieważ nie tylko mam ogromny szacunek do pana prezesa, ale to jest człowiek, który przez ostatnie lata, dziesiątki lat, mając Polskę w sercu, walczył o to, żeby utrzymać suwerenność. Walczył, tak. Żeby rozwój Polski był jak najszybszy, powiedział Mateusz Morawiecki w czasie spotkania ze Sławomirem Mentzenem w Warszawie. Powiem krótko, bo wiem, że takie spotkania jak te lubią krótkie formy. Jarosław Kaczyński jest sigmą polskiej polityki.
Tego samego dnia w trakcie spotkania z sympatykami w Białymstoku prezes PiS Jarosław Kaczyński uderzył w lidera Konfederacji. No nie może tak być, bo to nie jest niesprawiedliwe, niegodne, nie tylko niesprawiedliwe, niegodne moralnie, ale to jest także skrajnie niebezpieczne dla społeczeństwa, jeżeli nożyce dochodów tak bardzo się rozwierają. Jeżeli powstaje grupa o gigantycznych dochodach, a inni z kolei żyją w biedzie. My takiej Polski nie chcemy. Pan Mentzen takiej Polski chce. I szanowni Państwo, ja nie wiem, czy wy pamiętacie, jak Jarosław Kaczyński mówił o tym, że on jest za prywatyzacją, tylko wtedy, kiedy powstaną jego oligarchowie. On będzie miał swoich oligarchów i on tu mówi, że powstanie nowa grupa tych biznesmenów i to rzeczywiście ludzi zamożnych i wtedy będzie można dokonać, będzie można prywatyzować. Tutaj te dyskusje ze strony Jarosława Kaczyńskiego, który jest niezwykle bogatym człowiekiem, wypominać Mentzenowi jego status majątkowy, no to wygląda słabo. Naprawdę. Tym bardziej, że no Mentzen nie uwłaszczył się tak jak Kaczyński na majątku państwowym, na majątku po byłym P Z P R. No tego, tego u Mentzena nie było. No Mentzen pracował, no później były, były te różne historie z tymi akcjami, które on tutaj robił i tym wejściem na giełdę. No ale no to, co robił Jarosław Kaczyński, jest nieporównywalne. Naprawdę. I potem, wiecie, no Kaczyński, który mówi no, praktycznie e, tymi dogmatami z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, wtedy, kiedy jeszcze był pod wpływem pana profesora Erlicha, człowieka, który był jego takim mentorem, on go wprowadzał w ten świat nauki i w świat polityki i praktycznie chronił Jarosława Kaczyńskiego cały czas przed działaniem służb, szczególnie służb bezpieczeństwa w tamtym czasie. Pan profesor Erlich to był taki rzeczywiście ideolog, niezwykle istotny, jeszcze ważniejszy niż ci, ważniejszy niż ci oficerowie e, służb bezpieczeństwa. Jarosław Kaczyński wraca i mówi, no, wynika z tego o tych, mówi o tych bogaczach, mówi o tym e, rozwarstwieniu społeczeństwa i rzeczywiście mówi to facet, który ma taki majątek. Jak wiecie, e, skupił e, kilka domów w okolicy tutaj swojego domu na Żoliborzu.
Stworzył, stworzył tam i chce stworzyć to Muzeum Lecha Kaczyńskiego. Teraz, teraz chce kupować jakiś nowy budynek. No oto była, oto była pretensja do pana Kujdy, że się nie wywiązywał z tego, żeby kupić jakiś budynek pod Muzeum Lecha Kaczyńskiego. No pamiętacie Państwo sprawę z dwoma wieżami. Przychodził do niego pan Krupiński, szef wtedy P K O S A, u którego, jak już Państwo wiecie, zdeponowane było pięćset milionów euro, no, które należały do grup przestępczych. Jarosław Kaczyński starał się o kredyt trzysta milionów euro. No to naprawdę są duże pieniądze. E, no, pewnie te pieniądze by otrzymał, ale Jarosław Kaczyński miał problem z pozwoleniami na budowę tych dwóch wież. Ja nie przypominam sobie, żeby e, Mentzen robił takie inwestycje. To jeszcze nie ta liga, a Jarosław Kaczyński Mentzenowi wypomina to bogactwo. Tak, to jest cały Jarosław Kaczyński i te metody dojścia do tych wszystkich rzeczy, chociażby e, oszukanie pana Gerarda Birgfellnera, człowieka, który przygotowywał mu cały projekt tych jego obsesyjnych dwóch wież. E, oszukał go na przeszło milion, chyba trzysta tysięcy euro. No i ten, ten biedny człowiek właśnie upomina pana Mentzena. No, nie wolno tak w ten sposób, nie rozwarstwienie społeczne. No tak to, tak to właśnie, szanowni państwo, wygląda. Ten biedny człowiek, który stworzył nam Obajtków i różnych innych tych pisowskich oligarchów, tak, panów e, Szopów, czy jeszcze innych, czy właśnie tego Morawieckiego, który jest tym jego takim Jezusem teraz stał się, no, który dorobił się na działkach z funduszu kościelnego. Także ta obłuda naprawdę nie zna granic. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.